Moi drodzy, słuchacie odcinka specjalnego, a my mamy już telefoniczne połączenie z Mateuszem Lisowskim. Witam, Mateuszu.
Witam serdecznie.
Mateuszu, na początek ogromne gratulacje. Gratulacje przede wszystkim za sezon 2013, który no, zakończył się tak, jak chyba marzyłeś, żeby się zakończył, jak wymarzyłeś sobie, no i jak tego dokonałeś, prawda?
To prawda, bardzo mocno walczyliśmy z Otomoto Team, żeby osiągnąć ten rezultat. Oczywiście bardzo wiele osób wpłynęło na tak fantastyczny wynik.
Mhm.
Ja wykonałem swoją pracę najlepiej jak potrafię. Bardzo mocno się do tego przygotowywałem. To było moim marzeniem, celem, no i to zostało osiągnięte. Więc teraz idziemy do przodu i mamy nowe priorytety.
No dokładnie. Nowy priorytet, bo może przeskoczymy tak troszeczkę z sezonu, jeszcze będziemy wracać oczywiście do rywalizacji w sezonie 2013, kiedy to walczyłeś bardzo mocno w Volkswagen Castrol Cup, no i wywalczyłeś, tak jak na początku rozmowy powiedzieliśmy, to co chciałeś, to o czym marzyłeś. Świetna wiadomość, dosłownie dzień, dwa dni temu podzieliłeś się ze światem wyścigowym, ze światem sportowym, ze światem motorsportowym przede wszystkim, informacją bardzo dobrą. No, wychodzisz na zewnątrz, można powiedzieć, wychodzisz za granicę i będziesz w przyszłym sezonie startował. No nie byle jakim samochodem, bo samochodem bardzo szybkim, ale oddaję już tobie głos. Powiedz, cóż takiego się, jaka to jest informacja i cóż ona oznacza dla ciebie, dla twojej kariery.
Przede wszystkim jest to historyczny moment dla polskiego motosportu, ponieważ nigdy w polskiej historii nie było wyścigowca, który trafił aż tak wysoko, czyli do Mistrzostw Świata Samochodów GT.
Mhm.
Jest to najwyższa seria. Ogłosiłem to u siebie na fanpage'u, ponieważ no jest to na pewno historyczny moment, tak jak wspomniałem wcześniej.
No ogromna sprawa, jest ogromna sprawa i przede wszystkim pokazuje, że twoje wyniki są no, świetnie dostrzegalne i twoje umiejętności są świetnie, świetnie widziane za granicą.
Jest to ogromna sprawa, tak. To nie był przypadek, że trafiłem właśnie do zespołu WRT, ponieważ jadąc parę miesięcy wcześniej na wyścig w Belgii, gdzie miałem okazję startować Fun Cupem, czyli takim Volkswagenem Garbuskiem, który miał około 200 koni.
Mhm.
Jechałem właśnie 25 godzin i właśnie byłem sprawdzany przez ten zespół. Tylko w takich dosyć ekstremalnych warunkach. Najwidoczniej poradziłem sobie bardzo dobrze, bardzo świetnie i oni zaczęli się po prostu interesować moją osobą. Zaczęli patrzeć na moją karierę, zaczęli patrzeć, co robię w sezonie 2013 oraz zaczęli pytać, w jakich seriach brałem udział oraz jakie auta testowałem.
Mhm.
No i właśnie dowiedzieli się ciekawej informacji od Audi, gdzie też miałem okazję testować właśnie samochód Audi R8, tylko było to w 2011 roku.
Mhm.
I dostali po prostu wytyczne oraz referencje mojej osoby, dlatego też zaproponowali mi Tak jakby przystąpienie do testów dla kandydatów na rok 2014 do zespołu WRT Audi.
Mhm.
Więc oczywiście bardzo przyjemnie przyjąłem tą wiadomość i pojechałem na tor na testy. Była
A kiedy te testy się odbyły, powiedz mi?
3 dni temu.
3 dni temu.
3 dni temu, tak.
Mhm.
3 dni temu testy się odbyły w Hiszpanii na torze Navarra. Był to całkowicie dla mnie nowy obiekt, więc całkowicie nowe doświadczenia, wszystko.
No i też pogoda, no wspomnijmy o tym, jest grudzień, nawet w Hiszpanii, no pogoda nie była ładna, prawda?
Znaczy pogoda nie sprzyjała przede wszystkim, było maksymalnie 6-7 stopni, co powodowało, że ciężko się jedzie takim samochodem tak naprawdę, ponieważ samochód ma ogromną moc, nieziemski pakiet aerodynamiki, co powoduje, że po prostu ten samochód w zakrętach trzyma się jak pociąg na szynach.
Mhm. Mhm.
Więc dogrzanie opon zajmowało jakieś 3-4 okrążenia, więc dopiero po tym mogłem w 100% realizować swój plan szybkiej jazdy.
Mhm. I to też ciekawe, ponieważ ten sezon 2013 spędziłeś w samochodzie, bardzo fajnym samochodzie wyścigowym, no ale nijak nieporównywalnym z Audi R8, no i z tym pakietem aerodynamicznym, który no również jest zupełnie przede wszystkim no, dużo, dużo mniejszy, jeżeli chodzi o Volkswagena, prawda?
Dokładnie tak. Volkswagen Golf, w którym miałem okazję ścigać się w 2013 roku, czyli właśnie w tym, to jest kompletnie inny samochód. Jest to samochód kapowy, nie jest on wyposażony w pakiet aerodynamiki, elektronika jest prosta. No i samochód przede wszystkim ma służyć kierowcom początkującym, więc
Mhm.
to nie jest skomplikowany samochód tak naprawdę i bardzo przyjemnie się nim jedzie, bardzo prosty do obsługi i komfortowy. Tak naprawdę można powiedzieć, że to komfortowe auto jakby półwyścigowe, bo nie jest to samochód
W pełni wyścigowy. Mhm.
profesjonalny, w pełni wyścigowy.
A czy jest to samochód, czy nawet patrząc pod takim kątem, czy jest to samochód, nie wiem, drogi w eksploatacji?
Więc
Bo mówimy o pewnej prostocie, mówimy o pewnych rzeczach, które no, są też pozytywne, jeżeli chodzi o koszty, prawda?
porównując na przykład do wyższych serii, no to oczywiście jest to, koszty są dużo mniejsze. Ale oczywiście też musimy wiedzieć, że wyścigi nie jest to tani sport i wszystkie części, które są produkowane do samochodów wyścigowych, nie są tanie.
Mhm.
Tam większość części była po prostu robiona na specjalne zamówienie, gdzie podczas kolizji czy uszkodzenia takiego elementu po prostu musiał on być robiony na nowo. Nie był to element fabryczny, więc no, cena była dużo wyższa.
Mhm.
Oczywiście wszystkie elementy, które były fabryczne i gdzie można było dostać z działu części Volkswagen, to był odpowiedni rabat, no i część była w cenie katalogowej.
Mhm.
Więc tak to wyglądało. Natomiast w autach już pełni profesjonalnych, wyścigowych, to całkowicie jest inne od samochodu drogowego.
No zupełnie unikatowe, prawda?
Przede wszystkim różni się tak, po pierwsze, że unikatowe, po drugie auto jest wyposażone w ten pakiet aerodynamiki, o którym cały czas tutaj rozmawiamy i to jest strasznie drogie. To jest strasznie drogie, ponieważ jest to robione na specjalne zamówienie, jest to specjalnie ważone i specjalne materiały są wykorzystywane, żeby to auto było jak najlżejsze.
No dokładnie tak. I startując no już bardzo mocnymi samochodami, no i to, co cię czeka w sezonie 2014, no to jest ogromnym wyzwaniem przede wszystkim, bo samochód jest dużo mocniejszy. Jaką mocą dysponuje, powiedz, ten samochód?
Około 600 koni, mniej więcej, więc przede wszystkim tak jakby zaletą tego samochodu jest jego waga, ponieważ jest to tak jakby troszkę wyżej niż tona, więc auto no jest niesamowicie szybkie.
Mhm. Mhm.
No, tak naprawdę mając przycisk obok kierownicy, który jest to speed limiter, czyli ograniczenie prędkości w boksie, gdy po wyjeździe, gdzie już mogę przyspieszyć, wyłączam go, no to jest niesamowite wrażenie, naprawdę. To trzeba po prostu przeżyć i przeżyć takie przeciążenie i takie przyspieszenie, ponieważ będąc w kasku zapięty w Hansa i całe tutaj osystemowanie i zabezpieczające kierowcę, po prostu no nie dałem rady utrzymać głowy i zabrać powietrza, więc
No, więc jeżeli tak doświadczony zawodnik jak ty mówi o takich rzeczach, no to na pewno to robi wrażenie.
niesamowite.
Na pewno jest to świetny samochód. A powiedz, jak oceniasz swoje szanse, jeżeli chodzi o sezon 2014 i w ilu wyścigach wystartujesz?
Na pewno zaliczę cały sezon, ponieważ współpraca z Audi nie będzie to współpraca jednoroczna czy przypadkowa.
Mhm.
Po prostu tam mam możliwość rozwoju, mam dokładnie przedstawioną cele i ścieżkę rozwoju.
Mhm.
Oczywiście nie byłoby to możliwe, gdyby wsparcie mojego sponsora Otomoto, ponieważ no, zaufali mi, tak, i postanowili, że chcemy iść krok dalej, właśnie chcemy iść do FIA GT i chcemy się tam rozwijać. I tak jak powiedziałem wcześniej, nie jest to jeden sezonowy kontrakt, tylko jest to przynajmniej kilkuletni, więc to jest bardzo pozytywne.
Mhm.
Bardzo pozytywne jest to, że jeżeli pokażę się z bardzo dobrej strony w tym sezonie, oczywiście no nie liczę na wygraną, ponieważ jest to no niemożliwe na dzień dzisiejszy, ale jeżeli pokażę, że jestem szybki i jestem zawodnikiem, który się rozwija, i jest bardzo dobrym tak jakby teammate, czyli kolegą teamowym, zespołowym, to wtedy tak jakby pójdę szczebel wyżej. Na dzień dzisiejszy otrzymałem silver licencję. Są to takie po prostu licencje przyznawane przez FIA.
Mhm.
Po prostu różni się to tym, że każdy kierowca dostaje jakiś tam szczebel. Jest brąz, silver, gold i platinum. Oczywiście nie mogłem dostać wyższej, ponieważ nie miałem nigdy doświadczenia w single-seaterach, ani nigdy nie miałem doświadczenia w samochodach GT, więc tak jakby zbieram ogólnie punkty do klasyfikacji generalnej, ale też tak jakby w całym tym serialu i zbieram punkty do swojej kategorii silver.
W tego typu autach. Mhm. Mhm. Będziesz oceniany jako wraz z zawodnikami, którzy też mają podobną licencję jak ty, tak?
Oceniając szanse, dokładnie, oceniając szanse w Silver, mogę śmiało powiedzieć, że będę walczył o najwyższą lokatę.
Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, to oczywiście będę starał się jechać jak najwyżej, ale wiemy, że ten serial, wyścigi są organizowane jednogodzinne, więc po pół godziny zmieniam się z kierowcą, który jest moim partnerem. I teraz na dzień dzisiejszy mam bardzo szybkiego chłopaka, z którym będę startował w 2014 roku.
Mhm.
Jeżeli będę dobrze się rozwijał i będę jakby analizował to, co mówią do mnie inżynierowie, to na pewno będziemy bardzo wysoko, ponieważ team jest bardzo świetny, ponieważ w tym roku zdobyli mistrzostwo indywidualne i mistrzostwo zespołowe, więc jest to najlepsze, co może być.
No dokładnie, to jest bardzo utytułowany zespół, ale też duża presja, no bo tak jak mówisz, będziesz miał dobrego zmiennika, tego dobrego drugiego kierowcę, świetny zespół, duże również oczekiwania i teraz takie duże pytanie przed tobą, prawda? Duże zadanie przed tobą, bo musisz dobrze słuchać chyba przede wszystkim, ale także będą wymagać od ciebie przekazywania pewnej wiedzy już na pewnym etapie, współpracy z zespołem, współpracy ze swoimi inżynierami, prawda?
To prawda i nie obawiam się tego, ponieważ jestem otwarty na taki rozwój. Przede wszystkim dlatego, że no mam 24 lata i jeżeli teraz nie osiągnę najwyższego pułapu, to już nigdy tego nie zrobię. Więc teraz na pewno jest bardzo ciężka praca przede mną, ale dam radę, naprawdę dam radę. Jestem silnym chłopakiem, jestem silnym kierowcą, więc jestem gotowy przede wszystkim na tą pracę, więc nie obawiam się tego. Jeżeli się nie uda, no to oczywiście nie będę płakał, po prostu stwierdzę, że nie dałem rady, ale wydaje mi się, że taki moment nie nadejdzie.
No też nie sądzę, żebyśmy tutaj musieli płakać. Myślę, że jeżeli płakać, no to z sukcesów, które mam nadzieję będziesz odnosił, ponieważ, no dokładnie, <laughs> ponieważ śledząc swoją karierę, dobrze ci idzie także za granicą i w takich sytuacjach myślę, jeżeli tak mogę powiedzieć, że jesteś rzucony na głęboką wodę, bo tak chyba należy powiedzieć o tym, że startowałeś Skodą w Czechach, czyli można powiedzieć no w miejscu, w którym Skoda jest ubóstwiana i wielu kierowców marzy, chodzi tutaj mi o Skodę Octavia Cup i wygrywasz.
To by było najlepsze. <laughs>
Jeżeli startujesz w Niemczech Volkswagenem i ten serial wygrywasz, no to coś to musi znaczyć. Lubisz takie sytuacje i chyba no, taka dobra adrenalina po prostu ci służy.
Prawda, no uwielbiam adrenalinę, dlatego jestem uzależniony od tego sportu. No, to trzeba przeżyć, tak? Tego się nie da opisać po prostu słowami. Człowiek, można dużo mówić i człowiek i tak nigdy nie będzie tego czuł, co prawdziwy kierowca, tak jak siedząc w aucie przyspiesza, hamuje, wykorzystuje całą aerodynamikę samochodu.
Mhm.
To jest coś niesamowitego, ale oczywiście też no, musi jechać bezpiecznie, bo to jest jednak najważniejsze. Więc na ten sport tak naprawdę no, jestem uzależniony, ale wpływa bardzo dużo czynników, kiedy możemy uprawiać ten sport.
No oczywiście, wynik musi być na mecie.
Przede wszystkim partnerzy. Teraz mam niesamowitego partnera. Jest naprawdę to silna, silna firma, jest to Otomoto. Jestem im niezmiernie wdzięczny za to, że po prostu mi zaufali, że chcą iść ze mną dalej. Pokazałem, na co mnie stać w 2013 roku. To przyniosło wspaniałe rezultaty, więc wszyscy jesteśmy zadowoleni. I teraz kontynuujemy to, ale już na światowym poziomie, więc to już jest bardzo bliska droga do osiągnięcia najwyższych celów, czyli tego najwyższego marzenia każdego kierowcy.
Mhm.
Oczywiście mówię tu o samochodach z dachem, czyli DTM, tak? To jest już naprawdę ostatni szczebel w tym, żeby osiągnąć status kierowcy fabrycznego. I teraz mam właśnie najlepszy moment. Jeżeli pokażę, że potrafię, że jestem szybki i otrzymam licencję Gold, to już jest tak naprawdę tylko mała kropla w morzu, żeby osiągnąć status kierowcy fabrycznego i się rozwijać.
I się rozwijać i...
Sam szef zespołu powiedział po testach, że no, jest niezmiernie zaskoczony, że chłopak, który nie jeździ w samochodach GT regularnie, wykręca tak dobre czasy i po prostu tak szybko się rozwija.
Mhm. W takich warunkach, prawda? Mhm.
Więc on powiedział, że od razu widzi mnie w zespole i nawet nie musiałem drugiego dnia jeździć. Więc cały program wypełniłem w ciągu jednego dnia i oni byli bardzo zadowoleni i już wieczorem mi po prostu powiedzieli, że chcą mnie w zespole, bo widzą we mnie ogromny potencjał i chcą ze mną dojść i wypromować team tak jakby z moją osobą jeszcze wyżej. Więc no, zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście ja zdaję sobie z tego sprawę, że że na pewno to nie przyjdzie łatwo i też nie ma co liczyć, że będę wygrywał w pierwszym sezonie, ale oczywiście będę się starał jak najlepsze wyniki robić.
Mhm. Jeździć jak najlepiej. Ale myślę, że to jest świetna informacja, ponieważ też widzisz jasny cel rozwoju swojej kariery. Widzisz, że z tą marką i chyba dobrze ci w ogóle w grupie Volkswagen, czy to Volkswagen, czy to Audi, bo startowałeś w swojej karierze i Volkswagenem, i Porsche, i Skodą. I dobrze jest ci z tą grupą, myślę, więc oby tak dalej. I dobrze widzieć jasny cel, bo chyba też taki dobry czas, tak mam nadzieję, dobry czas nadchodzi dla motorsportu. Jeżeli popatrzymy na poczynania polskich kierowców, jeżeli popatrzymy chociażby na dzisiejszą informację o tym, że Robert Kubica wystartuje w pełnym cyklu rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata. Jeżeli patrzymy na zainteresowanie chyba wzrastające w naszym kraju motorsportami, no to powinno być dobrze, prawda?
No przede wszystkim widzę to, widać to po też rozmowach z partnerami, widać to po ludziach takich po prostu zwykłych, którzy no, żyją tylko piłką. Oni już troszeczkę zaczęli się interesować tym sportem, tak? Robert na pewno zrobił niesamowitą robotę, zrobił coś fenomenalnego, bo to tak naprawdę mi się wydaje, że już za mojej kadencji i za mojego życia no, nie będziemy mieć Polaka w F1.
Mhm.
Teraz właśnie ten taki szał, gdzie Robert po tym wypadku szczęśliwym, nieszczęśliwym, szczęśliwym, że nic takiego bardziej poważnego mu się nie stało, a nieszczęśliwym, że po prostu no, nie ma go w F1, pokazał, tak jakby przeszedł na całkowicie inny etap swojej kariery, czyli tak naprawdę wrócił się troszkę do tyłu, wybierając rajdy, kompletnie inną dyscyplinę sportu i radzi sobie tam dobrze, bardzo dobrze.
Mhm. Że po prostu był, dokładnie. Mhm.
I to jest świetna informacja, że Robert właśnie startuje w sporcie. Na pewno będę śledził jego poczynania w internecie, jak nie na odcinkach rajdu. Więc to robi bardzo, to robi tak jakby, to buduje właśnie ten motosport i wielu innych kierowców, którzy biorą udział w światowych seriach, tak na przykład Werwa razem z Kubą, który też robi świetne wyniki, Robert Lukas z Force Racing, gdzie też pokazuje bardzo, bardzo dobrą formę i cały czas pokazują się ci nowi Polacy, tak? Czy Kevin Mirocha, który też robił świetne wyniki dla polskiego motosportu. Więc jest coraz to więcej polskich kierowców, którzy no, wybijają się na taki poziom światowy, mimo tego, że nie mamy w ogóle warunków na uprawianie tego rodzaju sportu, tak?
Mhm. Są widoczni po prostu. Mhm. To niestety, torów wyścigowych w Polsce za dużo nie ma, prawda?
Więc no niestety, jest tylko jeden i też jazda na nim jest ograniczona i jeżeli ktoś oczywiście jest z Małopolski, no to jest to drugi koniec Polski, więc naprawdę ciężko Ciężko jest uprawiać ten sport, tak?
Mhm.
Bo piłkarz no to kupi korki, kupi piłkę, o parę razy kopnie o ścianę i jakieś tam umiejętności nabiera, tak? A no u nas jest całkowicie inaczej to wygląda.
No niestety nie jest to takie proste. A oglądałeś film Wyścig, powiedz mi?
Oczywiście, że tak.
Jak ci się podoba ten film?
No od dniu premiery byłem na tym wyścigu, znaczy byłem na tym filmie.
A, no to świetnie. Byłeś na tym filmie. Na tym wyścigu, bo takie tempo tego filmu też było ogromne.
Tak.
Powiedz, czy ci się podobał?
Bardzo mi się podobał i przede wszystkim film pokazywał tak jakby dwa zbieżne od siebie charaktery wyścigowe, ponieważ jest to prawda, tak, bo na wyścigach są i tacy, i tacy, więc te charaktery były bardzo zmieszane i bardzo mi się to podobało.
Mhm.
I to całkowicie,
Ale obydwa, zauważ, że obydwa charaktery, że to tak nazwijmy, obydwa przypadki mogą prowadzić do sukcesu, co też ważne.
oczywiście, że tak, ale Niki Lauda osiągnął dużo więcej niż,
Mhm. Dokładnie.
ponieważ Niki Lauda jest bardzo znaną osobą, jest bardzo cenioną. I to był taki charakter właśnie, który ja chcę pokazać, tak, i do którego dążę, ponieważ no było to świetnie przedstawione i patrząc na niego, widziałem tak jakby po części siebie, ponieważ w tym roku też miałem taką kontuzję, złamałem nogę i w ciągu niecałych 3 tygodni już stałem na nogach, już chodziłem, więc to była taka niesamowita siła i motywacja.
Mhm. To chyba być może też patrzyłeś na rywali w Volkswagen Castrol Cup i po prostu...
Ale jechałem wyścig, bo Niki Lauda z szpitala patrzył w telewizor.
<laughs> A, dokładnie, musiał pauzować. Tak.
A ja właśnie byłem na starcie i dzięki temu, że była przerwa w sezonie, mogłem szybko się po prostu zrehabilitować, szybko postawić na nogi, ale to zawdzięczam tak naprawdę moim rehabilitantom oczywiście i mojej silnej woli, tak, że chciałem stanąć na nogi, nie poddałem się, choć naprawdę było ciężko i ból był niesamowity, to chciałem po prostu stanąć na nogi i pomimo ciężkiej, naprawdę ciężkiej, bolesnej rehabilitacji zrobiłem to.
No i dokładnie, to jest piękne, bo pokazuje, że i w motorsporcie, i nie tylko w motorsporcie, ale i w życiu trzeba dążyć do takich rzeczy i te wszystkie problemy przezwyciężać i wtedy może być sukces. Czyli charakterem bliżej ci do Nikiego Laudy. A jeżeli chodzi o idoli, w Formuły 1, takich kierowców nawet historycznych, ostatnio dużo się o tym mówi, to myślę, że sam ten film to też jest pewien taki pozytywny element promocji motorsportu i pokazywania, że to jest coś ciekawego, to jest coś fajnego. Jeżeli chodzi o idoli, czy takich idoli nawet z przeszłości masz? Który kierowca Formuły 1, kierowca wyścigowy najbardziej jakoś tobie pasuje? Nie? Był być może twoim idolem, czy jest twoim idolem?
Znaczy od lat ja kibicuję Fernando Alonso. W przeszłości to oczywiście Michael Schumacher, no tak naprawdę no, zrobił niesamowitą pracę, ale teraz Sebastian Vettel wydaje mi się, że bije wszystkie rekordy.
Mhm.
Choć tak naprawdę uważam, że Fernando Alonso jest moim idolem, po prostu, bo podoba mi się styl jazdy tego człowieka.
Taki ma charakter też chyba, prawda?
I też taki ma dosyć ciekawy charakter, ponieważ no, pochodzi z Hiszpanii i jest taki naprawdę serdeczny.
Dobry. Mhm.
Bardzo pozytywnie odbieram tego człowieka. Miałem też okazję się z nim widzieć, więc no, jest to taki naprawdę przyjemny człowiek.
W porządku gość, tak możemy powiedzieć.
No i oczywiście Bruno Senna, tak, który no też szkoda, że go nie zabrali do tego filmu Wyścig, ponieważ no też by było takie przedstawienie też takiej osoby trzeciej jeszcze.
Mhm.
Więc na pewno też robi niesamowite wyniki, ale Fernando Alonso jednak jest moim idolem razem z zespołem Ferrari.
Świetna sprawa. Jeżeli chodzi o rajdy, wiem, że też lubisz rajdy samochodowe i też w rajdach i w polskich rajdach masz też wielu przyjaciół. Jak ci się podobają poczynania chociażby Kajetana Kajetanowicza?
Nie no, tak naprawdę prawdopodobnie jest to w tym momencie najlepszy zawodnik w historii.
Mhm.
Więc no naprawdę to, co Kajtek robi na odcinkach, no to można było powiedzieć, że mógłby do Subaru <laughs> albo do Fiesty, którym jechał rajd Polski, założyć skrzydła i latać.
Mhm.
Bo jak patrzę na to, jak jedzie i jak wykonuje świetną robotę razem z pilotem, no to naprawdę no chylę czoła, ponieważ rajdy są bardzo ciężkie, trzeba uważać na wiele rzeczy. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na wiele aspektów, które tak naprawdę no nie są widoczne u nas w wyścigach, tak? A on sobie z tym bardzo dobrze radzi. No i jest bardzo szybki i pokazuje, że no naprawdę da radę rywalizować na europejskim poziomie.
Że można, prawda? Można jeździć szybko.
Pokazał to nieraz, ale też nie możemy zapomnieć o innych kierowcach rajdowych, którzy też są bardzo dobrzy, no, którzy naprawdę ten poziom polskich rajdów jest na całkiem niezłym poziomie.
Dokładnie tak. Jest to bardzo dobry poziom, myślę. No i motorsport idzie do góry, ale ty też, wracając jeszcze do wątku Kajetana Kajetanowicza, do osoby Kajetana Kajetanowicza, też miałeś okazję z nim jeździć, prawda, samochodem?
Tak, no znam się z Kajtkiem od lat.
Mhm.
Nawet pamiętam taką śmieszną <laughs> historię. W Kielcach, kiedy ja zaczynałem jeździć, miałem wtedy bodajże 15 lat i miałem Seicento, no to Kajtek wtedy
Mhm. A wiesz, że mi Kajetan o tym opowiadał? Wiesz, że mi Kajetan o tym opowiadał?
tak,
Zaraz po tej jeździe też rozmawialiśmy z Kajetanem i to była prywatna rozmowa. Myślę, że Kajetan nie obrazi się, jeżeli przedstawimy ją tutaj. Powiedział, rozmawialiśmy troszeczkę o wyścigach i wtedy też pamiętam, że jakoś mocniej zainteresowałem się twoją osobą i powiedział, że No mieliście okazję się przejechać, Kajetan powiedział, kurczę Karol, ale ten gość ma poukładane w głowie, jest taki młody, a ma tak poukładane w głowie, mówi, zobaczysz, że będą z niego ludzie. No i proszę.
No, <laughs> tak mówię, no z Kajetem znam się od lat i jeździliśmy <laughs> razem nieraz, więc ja jestem jego wielkim kibicem, fanem. Mam nadzieję, że on też moim. No, uprawiamy różne dyscypliny sportu, ale tak naprawdę robimy to samo, ponieważ lubimy jeździć szybko samochodem.
Dokładnie, lubicie jeździć szybko samochodem. Powiedz, czego możemy ci życzyć przed sezonem 2014 i powiedz, kiedy pierwszy wyścig.
Pierwszy wyścig w kwietniu, no a czego możecie mi życzyć? Przede wszystkim szczęścia, bo szczęście w motosporcie jest najważniejsze. Takiego rozwoju, żebym dostał się jako kierowca już fabryczny zespołu Audi.
Dobrze.
Tego bardzo bym chciał i to jest moje marzenie na dzień dzisiejszy.
To Mateuszu, tego ci życzę, żeby ten rozwój był zrównoważony, ale szybki, tak co najmniej tak jak do tej pory. Oby twoja kariera się rozwijała i nabierała dobrego tempa. No i gratulacje jeszcze raz za ten wspaniały rok 2013. Zobacz, tak nam czas zleciał, że nawet tego sezonu dobrze nie omówiliśmy, ale mam nadzieję, że jeszcze przyjdzie na to czas i będzie ku temu okazja, dobrze?
No oczywiście, tak jakby jazda samochodem i rozwój jest szybki, więc <laughs> to też trzeba było szybko przegryźć.
Dokładnie tak. Dzięki ci, Mateuszu, śliczne i cóż, dobrych świąt już, wszystkiego dobrego dla ciebie i dla twojej rodziny.
Dziękuję bardzo wzajemnie i też dla wszystkich wesołych świąt.
Dzięki serdeczne i do usłyszenia.
Pozdrawiam.